Witamy Ciebie serdecznie.
Witamy.
Danka, Marek Żukowscy. Pokrótce, czym się zajmujemy? Pracą z energią uniwersalną, Kroniki Akaszy,
Tak. A tutaj swoje doświadczenie mamy oparte na bazie pracy własnej z ukończonym warsztatem u Dany Lenarczyk. Od tamtego momentu wiele się zmieniło w naszym życiu i polecamy również Tobie to, co nam w dużym stopniu otworzyło drogę do zmiany na lepsze. Otwieranie, odczytywanie Kronik Akaszy jest może taką drugą dziedziną, jeśli chodzi o naszą pracę, drugą w kolejności powtarzalności. Tutaj zapraszamy na sesje indywidualne
stacjonarne, jak i zdalne,
i również na warsztaty, bo prowadzimy warsztaty z otwierania i odczytywania Kronik Akaszy.
ustawienia systemowe.
Ustawienia systemowe. Tutaj pracujemy oboje wymiennie, czasem razem, czasem osobno. W tym kierunku ukończyliśmy kurs zawodowy, również oboje. Prowadzimy sesje indywidualne, na które zapraszamy, i prowadzimy też warsztaty stacjonarne z ustawień systemowych, które też prowadzą do bardzo ciekawych zmian. I to jest chyba to, co robimy najczęściej teraz, najwięcej wiodące, tak.
To jest takie wiodące.
Także tutaj też zapraszamy. I co jeszcze mogę powiedzieć z tego kierunku? Bywa, że niektóre osoby straszą, że te ustawienia to są jakieś demoniczne, że tutaj coś się takiego strasznego w ogóle dzieje, że potem wrócicie do domu i przywleczecie ze sobą jakieś byle co.
Niefajne byty.
Całkowicie chcę to zdementować. Jeżeli ktoś twierdzi, że ustawienia systemowe są czymś dziwnym i nienaturalnym, to jedno, co chcę zrobić, to pewnie tylko Was postraszyć. I przemawia przez taką osobę A chęć chyba wyłonienia tylko siebie jako jednostki wiodącej. Nie ma czegoś takiego jak jednostka wiodąca, bo wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni, tak w polu rodowym, systemowym, jak w całym wszechświecie.
W jedną jedność.
Jesteśmy średnią wynikową. Gdybyśmy my chcieli komukolwiek zaszkodzić albo działalibyśmy na szkodę kogokolwiek,
To by do nas wróciło.
to wszystko do nas wraca, więc wiemy, że intencją naszą jest to, żeby pomagać, a pole rodowe systemowe jest czymś 100% naturalnym, w czym się obracamy w każdej sekundzie naszego życia. Tylko że nieświadomie. W ustawieniu systemowym stajemy świadomie w obliczu pola rodowego, z którego płynie informacja. Także polecamy i zaręczamy swoją osobą, że wszystko, co robimy, jest bezpieczne i ku zdrowiu fizycznemu i psychicznemu
Najwyższego dobra.
wszystkich.
Bioenergoterapia.
To już specjalność Marka. Polecam jego skanowanie ciała. Bardzo fajnie w ten sposób odczytuje, co się znajduje w przestrzeni danej osoby, klienta. I chociaż czasami pojawiają się rzeczy zaskakujące, na przykład z przestrzeni rodu również, na przykład jakieś wojny, jakieś urazy.
Ale to tutaj już jest też kroniki Akaszy są bardzo pomocne.
Tak, czyli wszystko nam się łączy jakby w jednym, tak?
Kilka tych narzędzi, które mamy, wykorzystujemy w jedną całość.
Przy okazji bioenergoterapii w tą technikę włączają się również inne
Tak. Uruchomienie przepływu energetycznego przede wszystkim.
oczyszczenia.
Wszelkiego rodzaju oczyszczenia.
Blokad z ciała fizycznego.
Dokładnie tak. Radiestezja.
Radiestezja. Radiestezja, czyli sesje indywidualne. Chociaż mamy w planie też radiestezyjne warsztaty, ale to już piszcie do nas, jak nam się zbierze grupa, to będziemy wtedy robić w tym zakresie filmy.
Zapraszamy.
Zapraszamy, na razie tego jeszcze nie mamy. I co w ramach tej radiestezji? Te oczywiście spotkania stacjonarne, praca zdalna,
Praca z czakrami.
czyli również oczyszczenie, rozblokowanie,
Synchronizacja.
I tak dalej. Co jeszcze? Czasami Marek wychodzi w teren z różdżkami, w poszukiwaniu żył wodnych, ale to już w ramach na ogół tutaj gdzieś blisko tereny.
Chodzi tutaj przede wszystkim, żeby domy nie były posadowione na żyłach wodnych.
Czyli były posadowione w bezpiecznych miejscach.
Dokładnie. Lub szukanie wody, w którym miejscu jest najlepiej zrobić odwiert. Decoding oddechowy to już Danuta tutaj powie jeszcze więcej, bo to już jest
Tak, zapraszam też na sesje indywidualne, decoding oddechowy, czyli praca z podświadomością. Sesje na ogół zdalne. Klienci, tak z kraju jak z zagranicy, tak jak jeśli chodzi o odczyty z kronik. Także zapraszamy. Praca z podświadomością, czyli wszędzie tam, gdzie napotykasz na jakieś bariery. Masz świadomość, próbujesz coś zamanifestować w swoim życiu i to nie wychodzi. To oznacza, że plecak podświadomości jest już tak pełen, że nic tam nie chce się już więcej zmieścić. To jest znak, że należałoby wykonać taki decoding oddechowy, wyjęcie, rozpakowanie plecaka i zrobienie miejsca na nowości w Twoim życiu.
na nowe.
Zapraszamy. Co jeszcze? Prosimy oczywiście o łapkę.
O suba,
Również.
o komentarze.
I jesteśmy wdzięczni, że jesteście z nami.
Wszystkie linki są pod filmem odnośnie naszej strony internetowej, odnośnie warsztatów. Także zapraszamy.
Mamy też grupę takich filmów, które będą wysyłane tylko do naszych subskrybentów. Czyli odkrywanie to, co możemy odkryć, na przykład w ustawieniu systemowym, coś, co możesz zrobić sam czy sama w domu. Nie wszystko można samemu, bo bywa, że jest potrzebne takie prowadzenie z zewnątrz, czyli na przykład nasze, ale możesz część pracy wykonać też samodzielnie i to będzie właśnie dla subskrybentów dostępne, czyli też szukaj sobie pod filmem linku film dla subskrybentów. Tam będzie więcej niż ogólnie dostępne.
Zapraszamy Ciebie.
I zostań z nami. Jeżeli zasubskrybujesz, będziesz na bieżąco w tym, co się u nas dzieje.
Wdzięczni z przestrzeni serca.
Pa!
Pozdrawiamy.